Kiedy Bóg daje ci wizję. Nie byłem nieposłuszny widzeniu niebiańskiemu. Dzieje apostolskie, rozdział 26, werset 19. Apostoł Paweł otrzymał niebiańską wizję. Są jednak tacy, którzy głoszą widzenia własnego serca, nie to, co pochodzi z ust Pana. Musisz więc mieć pewność, że działasz zgodnie z planem Boga, a nie swoim własnym czy kogoś innego. Z historii wieży Babel możemy wyciągnąć dwa wnioski. Po pierwsze, kiedy ludzie postanawiają czegoś dokonać, często im się to udaje. Po drugie, powodzenie nie oznacza, że realizujesz Bożą wolę. Słowo Babel, zamieszanie, oznacza, że choć inni mogą myśleć, że masz rację, możesz się mylić. Czy dobrze jest robić plany i wyznaczać sobie cele? Tak, ale twoje plany i cele powinny wynikać z wizji, którą dał ci Bóg. Kiedy apostoł Paweł powiedział: nie byłem nieposłuszny niebiańskiej wizji, miał na myśli, że istnieje tylko jedna akceptowalna reakcja na Boży plan. Posłuszeństwo. Częściowe posłuszeństwo, wybiórcze posłuszeństwo czy opóźnione posłuszeństwo nadal są nieposłuszeństwem. William Carey, uważany za ojca współczesnej misji, zostawił wygodne i majętne życie i udał się do Indii, aby tam głosić Ewangelię. Oto jedna z jego niezapomnianych myśli. Próbuj wielkich rzeczy dla Boga, oczekuj wielkich rzeczy od Boga. Możesz powiedzieć to z przekonaniem tylko wtedy, gdy wiesz, do czego Bóg cię powołał. Kiedy Bóg powołuje, również wyposaża. Jeśli sam wyznaczasz sobie cele, męczysz się myśląc, że wszystko zależy od ciebie, ponieważ brakuje ci tej głębokiej pewności, że to Bóg wykonuje pracę. Jeśli jednak wiesz, że Bóg dał ci wizję dla twojego życia, ufasz Mu, nawet jeśli nie widzisz żadnego sposobu, aby ją urzeczywistnić. Amen.